Witam, witam! Z tej strony MWK, słuchajcie, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale. Jak możecie zauważyć, jesteśmy w nowej serii Minecraft Rozbitek. Tak, słuchajcie, mamy kolejną mapkę od jednego z was. Słuchajcie, fabularną, w której będziemy, słuchajcie, się wcielać właśnie w postać rozbitka, który jest tak naprawdę żeglarzem, który się rozbił, słuchajcie, na tajemniczej wyspie. Znaczy, no nie na tajemniczej wyspie, tylko słuchajcie, a zresztą do wszystkiego przejdziemy, słuchajcie. Na samym starcie chciałbym, żebyście zostawili łapkę w górę, bo wiem, że potraficie. Ostatnia seria, taka mini seria z napadu na bank wam się bardzo podobało. Mam nadzieję, że Minecraft Rozbitek też wam się spodoba, więc zostawcie łapkę w górę, bo co 1000 łapek w górę, słuchajcie, jedna osoba z komentarzy będzie pozdrowiona, czyli zabawa, słuchajcie, dalej trwa, ta co trwała, więc bardzo serdecznie zapraszam również do subskrypcji, jeżeli jesteś nową osobą, która, wiesz, nie subskrybuje i no i tyle, nie będę przedłużał, słuchajcie, bo mamy tutaj mapkę fabularną i naprawdę się jaram, bo mamy, słuchajcie, specjalny tekstur pack do tej mapki, naprawdę. I ogólnie tutaj macie wszystkie informacje od autora, bardzo, ale to bardzo zapraszam na jego tutaj social media, z tego względu, że, słuchajcie, naprawdę się napracował, bo mamy tutaj swojego teksturpaka, ale dobra, wziąłem tu, słuchajcie, wszystko ze skrzynki przed odcineczkiem, wszystkie ważne niby informacje, zaraz sobie je przeczytamy. I tutaj mamy autor mapy Poland Box, na mapie są ukryte łapki w górę i znajdź ich jak najwięcej. Podpowiedź, dwie są na statku, więc dobra, my sobie klikamy start, bo tu, tam właśnie, gdzie teraz się tutaj znajdujemy, zostaw łapkę w górę dla MWK. Właśnie, jeżeli jeszcze nie zostawiłeś. Jest, słuchajcie, lepszy klimat, żeby właśnie przeczytać wam historię fabuły, słuchajcie, właśnie o nas. Oczywiście możecie zrobić skin. Fajnie by było, jakbyście zrobili skin rozbitka. Naprawdę byłoby super, więc czekam, słuchajcie, macie teraz mail na ekranie, gdzie możecie zrobić mi właśnie skina rozbitka. Dobra, uwaga. Jesteś żeglarzem, podczas pewnego rejsu twój statek się rozbija, lądujesz na wyspie, wiesz z legend, że dzieją się na niej dziwne rzeczy, chcesz to sprawdzić. Więc taka jest, słuchajcie, fabuła wstępna, więc w dzisiejszym filmie tak naprawdę będziemy się dowiadywać, co jest na tajemniczej wyspie. Na tajemniczej wyspie, Boże, będziecie pewnie myśleli, o, tajemnicza wyspa, dealerki Darkness. Nie, słuchajcie, to jest co innego, my jesteśmy... Dobra, wymyślcie w komentarzach jakieś zastępstwo za tajemniczą wyspę, żebym nie mówił ciągle ich i tytułu ich serii, okej? Żeby tutaj w błąd nie wprowadzać wszystkich. Ale dobra, mamy też, słuchajcie, inne tutaj książeczki, które sobie jeszcze przeczytamy przed wiecie, wyjściem ze statku. Tutaj niby są dwie łapki, zaraz sobie wszystko będziemy, słuchajcie, ogarniać, bo musi być wstęp, no musi być, rozumiecie. Dodatek do fabuły, jesteś Duke Mar, pracujesz dla firmy zajmującej się odnajdywaniem zaginionych artefaktów. Podczas ostatniej podróży poszukiwałeś świętej korony króla Tiki. Wracając, twój statek się rozbił nieopodal dobrze ci znanej wyspy. Oh my gosh, i mamy tu jeszcze książeczkę. Ważne, to moja pierwsza mapa, jeśli się spodoba, zostaw komentarz pod trailerem mapki na kanale Poland Box. Okej, zapraszam bardzo serdecznie, możecie zostawić. Ale dobra, te tutaj rzeczy, te wszystkie, słuchajcie, książki mogę już wyrzucić. Zajmijmy się, słuchajcie, mapką, zobaczmy sobie tutaj, co my tutaj mamy i naprawdę dużo rzeczy. Patrzcie, ile, jakie tutaj jest, słuchajcie, tekstur pack, rozkminiacie? Rozkminiacie coś takiego? Dobra, bierzemy wszystkie rzeczy i zaraz się, słuchajcie, dobra, przyjrzyjmy się, co my tutaj mamy w ogóle. Okej, tutaj mamy, słuchajcie, zbrojkę, to sobie ją założymy. Mamy tutaj miecz, Sharpness 1, to ładnie, naprawdę ładnie. Mamy topór, mamy 20, okej, czyli to są pieniążki, dobra, będziemy mówić na to złotówki. Będziemy mówić na to złotówki, czyli mamy 3 złote, tutaj mamy 33, 33 i 25 to będzie, słuchajcie, wow, co ty MWK masz z matematyki? 58, tak? 58? I mamy jeszcze 20, okej, dobra, nie chce mi się liczyć, czy to jest ważne. I mamy jeszcze nóż, okej, dobra, zgniłe mięso. Dobra, nie będziemy go jeść na razie, ale sobie zostawimy. I mamy fajkę, po co nam fajkę? Czy z fajki można coś robić? Czy... Dobra, fajkę sobie zostawimy może, co? Fajkę sobie zostawimy i mamy mięsko, okej, dobra, mamy nóż, topór i miecz, okej, dobra, mamy szukać ogólnie łapek w górę i ponoć, o, mamy właśnie tutaj jedną łapeczkę w górę, mamy dwie, okej, bo na tym statku miały się znajdować dwie generalnie, ale czy je znajdziemy, to się okaże. I tutaj chyba... Tam widzę? Nie, tam nie widzę, tam nie widzę, okej, tam nie ma łapki w górę, ale jeszcze możemy sobie zobaczyć, czy czegoś tutaj przed nami, słuchajcie, nie ukryli, jak myślicie? Ale naprawdę cieszę się, możecie więcej mapek robić, naprawdę, ja was do tego zapraszam, żebyście robili więcej mapek takich fabularnych na parę odcinków, bo to naprawdę fajna sprawa, naprawdę fajna sprawa, ale dobra, chyba z tego statku trzeba już zwiewać i będziemy musieli popłynąć tam, będziemy musieli, słuchajcie, teraz w tamtą stronę pójść, wow! Ale zimna woda. <laughs> Możecie mówić, czy chcecie, żebym tą serię troszkę traktował inną, żeby co seria w sumie, żeby co serię inaczej to wszystko się odbywało, wiecie, o co chodzi. Może nawet na zasadzie fabuły. Właśnie, miałem tutaj włączyć sobie Render Distance 2, zapomniałem, wybaczcie. Teraz sobie przypomniałem, oh no, coś nas atakuje. Oh no, o nie, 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 nie. Jeju, oh no, idź sobie stąd, idź sobie stąd, idź sobie stąd. Nie, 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 oh no, zginęliśmy. Zginęliśmy, naprawdę?
Naprawdę zginęliśmy? Jeszcze raz start, musimy się tam cofnąć. O nie! Zostaw łapkę, właśnie, jeżeli nie zostawiłeś łapki, to jeszcze możesz to zrobić. Mamy wszystkie itemki, mamy. Musimy tego szkieleta tutaj sprzątnąć. Ja, jakiś nawiedzony, słuchajcie, szkielety. W pierwszym odcinku już ginąć, naprawdę MWK, ja w to nie wierzę. Nie mamy nawet pochodni, nie dostaliśmy żadnej z pochodni. Oh no, znowu ty, znowu ty, gościu, oh no, oh no, nie, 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 nie mogę zginąć, znowu. Dobra, zabiliśmy go, Kolejny, kolejny, o Boże, co się dzieje? Co się dzieje? Dlaczego na początku mapy już nas zabijają? Dobra, spawn point, okej, dobra, tak to musimy zrobić, słuchajcie, tak to musimy zrobić. Chciałem, jo, od razu przyszło nam do bitwy, czyli ta, słuchajcie, wyspa, z nią coś jest nie tak. Z nią jest coś nie tak, zaraz się okaże. O Boże! Ile tego tutaj jest? Dlaczego oni są tacy silni? Tu jest włączony hard! To nie będzie łatwa mapka, słuchajcie. Kompletnie nie będzie łatwa. O, pyk, pyk, dobra, zabiliśmy. Jeszcze ty? Ja nie mogę. Ej, rozumiecie, że autor mapy dał tutaj hard? Ja nie mogę, dobra, okej. Musimy szybko w takim razie pójść. Za tymi pochodniami będziemy, słuchajcie, iść. Myślę, że to będzie najbardziej opłacalne, bo światło nas gdzieś do... O, coś znaleźliśmy, patrzcie, coś opuszczonego, dobra. Okej, może pójdźmy z... Nie wierzę w to, no naprawdę zginęłem, naprawdę to się stało, okej. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Będziemy musieli odbić, słuchajcie, sobie tamtą jaskinię, którą znaleźliśmy, bo tak naprawdę to ja nie wiem, czego szukać. Idę za światłem, bo myślę, że to będzie najlepsza opcja generalnie, ale dobrze, że mamy ten mieczyk z Sharpness, bo no to jest... <laughs> Samoobrona będzie łatwiejsza, tak myślę, na takiej zasadzie. Dobra, tutaj musimy zrobić walkę. O, giń, giń, giń! Okej, dobra, zabiliśmy to. Zabiliśmy to coś złego. Zobaczmy, co jest w skrzynce może na początku, co? Zrobimy szybki obchód. Mamy tu klucz, oh my gosh, mamy tu dużo jedzenia, jedzenie się przyda, miecz nam nie jest potrzebny i mamy tutaj klucz i klucz jest, słuchajcie, do tego miejsca, ale pójdziemy do tego miejsca, słuchajcie, jak będzie ranek, co wy na to? Jeszcze sobie tutaj poobczajamy, co tu się znajduje w jaskini i jak zrobimy sobie dzień i myślę, że to nastanie w następnym odcinku, otworzymy tajemnicze drzwi. Możecie napisać w komentarzu i zostawić oczywiście łapkę w górę, jeżeli czekacie na otworzenie tych drzwi, bo w sumie jestem ciekawy strasznie, co tam jest. Tutaj nic się nie znajduje, czyli przypuszczam, że tutaj ktoś na tej wyspie musiał być i szukał, słuchajcie, wykopywał tutaj różne minerały, wiecie? Na takiej zasadzie to chyba było. Ale dobra, to jest czyjaś kopalnia. Może się dowiemy czyja, kto to wie, ale na razie trzeba by było tutaj wszystko posprawdzać, bo jak mamy tu spać, to ja nie chciałbym, słuchajcie, nadziać się na coś nieprzyjemnego, rozumiecie? I czy ja wejdę sobie na górę? Oh my gosh, co to jest? Łapka, znaleźliśmy lajka. Ale co to jest? Czy to jest jakiś zatruty...
Zatruty bedrock, słuchajcie. O nie, dobra, idźmy sobie stąd, idźmy sobie stąd. Pójdźmy sobie na górę tam, gdzie byliśmy. Zróbmy sobie, słuchajcie, dzień. Rozejrzymy się po wyspie, słuchajcie, i to będzie koniec dzisiejszego pierwszego odcinku Minecraft Rozbitkowie. Taki jest plan, nie wiem, zobaczymy jeszcze. Zobaczymy, co na nas będzie czekać rano, więc pójdźmy sobie spać. Patrzcie, ile razy zginęliśmy. W ogóle możecie pisać, czy chcecie, żebym tą serię prowadził bardziej tak lekko fabularnie. Wow! Tu są jakieś zbiorniki z wodą, możemy się wykąpać. Patrzcie, jak tu nagle jest ładnie, znaczy nie widzę nic, bo miałem mieć render distance 2, ale może to i lepiej, okej. Rozejrzyjmy się, słuchajcie, co tu można ciekawego znaleźć, bo jak na razie mamy jaskinię, która będzie naszą bazą tymczasową, zombiaku! Okej, dobra, to będzie nasza tymczasowa baza. I tutaj zostaniemy. Wow! Skrzynka, słuchajcie, czy to jest skrzynka, naprawdę. Ej, musimy ją jakoś zdobyć. Musimy ją jakoś zdobyć. Czy jest możliwość, żeby to rozwalić może? Czy to jest taki texture pack? Nie, mi się wydaje, że tam może być skrzynka. Tak, tu jest skrzynka i mamy like. Oh yeah! Mamy lajka, słuchajcie, mamy lajka, to super, dobra. Więc słuchajcie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zrobiliśmy dzień, rozejrzymy się jeszcze bardziej po tej wyspie, jak otworzymy, słuchajcie, drzwi, które właśnie tam będą się znajdować, bo naprawdę nie mam pojęcia, co tam jest, nie mam pojęcia. Więc możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jesteście nowi i napisać w komentarzu, jak wam się podoba wstępnie właśnie ta seria, bo myślę, że już w drugim odcinku bardziej się wczujemy w fabułę niż w pierwszym, bo to jest tylko na razie wstęp. Więc ja byłem MWK, mam nadzieję, że dzisiejszy film wam się podobał. Jeżeli tak, wiecie co robić, zapraszam na moje wszystkie social media i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie się i widzimy się pojutrze. Na razie.